Hej, to jest na moim kanale, ja jestem Kinga i witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie vlog, tak jak zawsze praktycznie. <clears throat> Idziemy zaraz do sklepu, bo muszę kupić barwnik spożywczy na chemię, bo w poniedziałek mamy eksperymenty i jako że jestem skarbnikiem, no to po prostu z <clears throat> pieniędzy klasowych kupię te barwniki. Więc idziemy co zaraz poczynić. Cool. Muszę jeszcze sobie kupić klej do rzęs, bo mój klej do rzęs trochę nie klei, więc jak znajdę jakieś, to sobie kupię. Posprzątałam dzisiaj w pokoju, bo już był tam taki syf, że tragedia. Gadałam przed chwilą też z moją przyjaciółką, pozdrowika. Zmontowałam dzisiaj vloga, którego już pewnie widzieliście, bo też dzisiaj go opublikuję. I proud, bo dawno nie było vlogów, więc musiałam to już zrobić w końcu. Ambitne plany na dzisiaj, bo jeszcze muszę zrobić chemię. Już się na to tak nastawiam, że tę chemię zrobię, bo muszę się tej chemii pouczyć. No i w sumie tyle. Kupiłam barwnik spożywczy na chemię. Drugi barwnik spożywczy na chemię. W sensie to nie wiem, co to jest ogólnie, ale pisze, że to jakiś barwnik, a nie było z doktora Oetkera innego, więc tak. I kupiłam jeszcze te gąbeczki ze Stitchem. Mogę wam pokazać. Gąbeczki ze Stitchem. Ale słodkie. Bo moja gąbka... W sensie powinnam ją wymienić ogólnie. Już. Ja mam bardzo określony styl make-upu i taki, wiecie, bardzo mocny. I pomyślałam teraz, że może spróbowałabym jutro coś lżejszego na przykład. Szczególnie, że ja jutro nie mam za bardzo żadnych planów, więc mam pole do manewru, żeby zrobić takie rzeczy. No, na razie idziemy się umyć i zrobimy mocny skincare dzisiaj. Takie porządne skincare. I no. I może zrobimy też hair care, bo moje włosy są ładne, ale chciałabym coś z nimi ogarnąć, więc no. Bo musimy w poniedziałek wyglądać jak milion dolarów, bo jest pasowanie pierwszaków. Także muszę w poniedziałek wyglądać jak najlepsza wersja siebie przed całą szkołą, szczególnie przed wiadomo kim. Ale no, ja. Okej, zmyłam makijaż i wyglądam teraz mega czerwono. Mam jakąś maskę cytrusową. Obawiam się, że nie jest to coś, co aktualnie chciałabym prawdopodobnie <laughs> nakładać na twarz. W sensie, nie wiem, czy to cokolwiek da, ale dobra. Robimy test. Mam to trzymać 15 minut. Nie wiem, co to ma robić, ale zaufajmy temu. Nie no, niezłe glow. <laughs> Bo to jest w ogóle brokatowe, nie? Czuję się po prostu, jakbym nałożyła sobie na twarz krem.
Powiem wam, że moje włosy trochę odżyły, bo przez ostatni czas chodziłam spać w mokrych i tak dalej. A teraz, o, w sensie też nie mam najzdrowszych włosów, bo ja nie jestem jakąś włosomaniaczką, ale chyba są ładne. Niedziela, drugi dzień glow upu. Wyglądam, jakby mnie coś przejechało. <laughs> Ale dzisiaj musimy też zrobić inny make-up, niż zawsze robię, żeby zobaczyć, czy jakby nie mam jakiegoś blindness, bo ja może mam blindness i to jest bardzo prawdopodobne. Najbardziej się boję, że mam eyebrow blindness. I ja się już pytałam kilka osób o to. Wszyscy mi mówią, że nie mam, ale trochę nie wierzę w to. Po tej wczorajszej pielęgnacji widzę lekką poprawę mojego stanu skóry. W sensie nie robiłam skincare jakoś z 2 dni i po prostu mnie trochę wysypało. No, tak dalej jakby jestem wysypana, co nie? No w jeden dzień mi to nie zejdzie, ale jest trochę lepiej. Dzisiaj w sumie nie mam jakichś konkretnych planów, muszę się w końcu pouczyć, bo miałam to zrobić wczoraj, ale oczywiście trochę nie wyszło, trochę nie wyszło, więc trzeba to zrobić dzisiaj. Wczoraj w sumie przez większość czasu gadałam z moimi znajomymi i byłam też w sklepie i no, więc. Wiem, że zrobimy sobie jakiś make-up z Pinteresta, bo wiem, że sama jak zrobię, to mi wyjdzie bardzo podobny do tego, który zawsze robię, więc trzeba zrobić jakiś fajny make-up. Już widzę mniej więcej, jaki oni mają tutaj typ tych makijaży. Takie bardzo. No, to ja sobie wezmę, wybiorę któryś i wam tu wkleję, który będziemy odtwarzać. Chcę, żeby on był taki trochę w moim stylu, trochę nie. Już chyba wiem, który zrobię. Zrobimy sobie ten make-up. On jest bardzo inny wbrew pozorom od mojego makijażu, więc zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Wrócę do Was, jak już będę go robić i no. Tak się prezentuje make-up. Nie jest bardzo inny, nie jest bardzo inny, bo ja też no trochę brwi za mocno zrobiłam, muszę przyznać. I przykleiłam rzęsy, ale ten róż, ja w ogóle nie daję różu, co nie, ani rozświetlacza za bardzo i patrzcie. No nie jest bardzo podobny, bo nie miałam tak chłodnego różu, ale ogólnie trochę inaczej jest ogólnie, ale podoba mi się, podoba mi się. Raczej nie będę tak na co dzień się malować, ale wow. Trochę inaczej faktycznie. Dobra, ja się muszę zbierać, bo się spieszę gdzieś i no. Muszę wychodzić za chwilę. Ale nie, podoba mi się, podoba mi się. Wyglądam dość śmiesznie, siedząc w piżamie i w full make-upie. Ale zaraz to naprawimy. Właśnie kupiłam bilet na pociąg do Warszawy i jadę do Warszawy. Już się nie mogę doczekać. Ja. Jo. I tak jadę do mojej przyjaciółki. W ogóle musimy wybrać outfitik, bo jutro mam być na galowo.
Crazy shit. Więc musimy się ubrać ładnie, bo mamy pasowanie. Więc tak. Myślałam o spódnicy. Żeby ubrać spódnicę i żeby się tak, wiecie, wystroić. I myślę o tym, że to jest fajna opcja. A druga opcja to są spodnie i marynarka. Spodnie i marynarka to jest bardzo safe opcja. Ale ja bym poszła w tą spódnicę, więc przymierzę i wam pokażę. Chyba pójdę ogólnie tak. I no, jeszcze mam marynarkę tam. <laughs> Więc no, ale tak chyba pójdę. Właśnie wlazłam do domu. Pozdrawiam. Odebrałam paczkę z Shein, więc zaraz wam zrobię haul. Ale to nie jest cała paczka, bo jeszcze mi idą rzeczy. Tylko to jest część paczki dopiero. Czy mam jakiś ciekawy update szkolny? Jutro nie idę do szkoły. Gadałam dzisiaj dużo z moim love interest, że tak powiem. W sensie no, tak. Ciężka sytuacja. Na poprawę humoru paczka z Shein. Zaraz wam pokażę. I będziemy mierzyć. Ej, dobra. Czy to są tylko dwie rzeczy? Serio? No to nie jest źle. Dobra, zaczniemy od tego ciekawszego. Czyli od spodni. Mają mega dziwny materiał, ale... O kurde, one chyba prześwitują. Ale no ładne. 87, dobrze, że nie 6-7. Będę musiała je skrócić, już widzę, że są za długie. To tak konkretnie za długie, więc w ogóle spróbuję to sama skrócić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie były drogie, więc mogę to zrobić. I long sleeve. Long sleeve biały. Taki zwykły. No, więc przybiorę się i wam pokażę. Niezłe spodnie, niezłe spodnie. W sensie ładne są ogólnie, ale no trochę długie. <laughs> To tak trochę potężnie długie. Musiałam zasłonić okno na chwilę, bo tam prześwituje strasznie. Ja mam źle to ustawione trochę, bo to lustro jakby jest pod światło. I jak wam nagrywam, no to ten. Ale no one ogólnie ładnie leżą tu u góry. Tylko tu są jakieś zjebane. Dobra, jeszcze tylko long sleeve. Wam pokażę. Jest trochę prześwitujący, ale jest ładny. W sensie taki no jak long sleeve, nie? Zwykły. Kurde, nie mogę. O! No, zwykły long sleeve, tak szczerze. Mamy wtorek i nie wiem, czy ja dzisiaj się do Was odzywałam w ogóle. Ale to dlatego, że w sumie byłam dzisiaj głównie w mojej podstawówce. I no, tak. <laughs> Ale zaraz idziemy na trening, więc trzeba pozdejmować to wszystko, bo no, wyglądam troszkę nieźle. W sensie, Pewnie ogólnie nie będę zmywać całego make-upu, tylko pewnie zdejmę rzęsy i brwi zmyję. I no, a resztę sobie zostawię, bo mi się nie chce tylko zmywać. W ogóle nic się nie uczyłam, a jutro muszę napisać. Jutro mam polski i albo będę mieć Biblię, albo mity. Mega, i nawet nie przeczytałam psalmów. Ej, nie, ja pierdolę. Niezły, niezły wycisk na treningu. Sparingi były, więc wyglądam, jak wyglądam. Ale idę się umyć. Jeszcze wcześniej się oczywiście nic nie uczyłam, więc mam jeszcze do zrobienia polski, mitologię i Biblię. I jeszcze mam do zrobienia filozofię. Ale na ten polski ja te mity olewam. Jak coś, to dostanę jedynkę, a wolę się nauczyć tej Biblii, bo prędzej to będę pisać, plus filozofia jest też ważna, bo z tego bym chciała mieć dobrą ocenę. Środę. Make-up dzisiaj ładny, ładny, tylko włosy nie włosują niestety. No, włosy mają jakiś problem ze sobą, a myłam je wczoraj, więc niestety. Wróciłam i tak szczerze dostałam opierdziel od pani z polskiego. Mega, tak szczerze, mega. I napisałam ten sprawdzian z Biblii i mam nadzieję, że dostanę z tego przynajmniej 2, bo nie chce mi się tego pisać drugi raz. Z filozofii bym chciała 5, bo pisałam kartkówkę, a na tą filozofię się uczyłam najbardziej, więc liczę na 5. I no, nic dzisiaj ciekawego nie było. I no. I znacie ten kadr. Znacie ten kadr i wiecie, co się dzieje. Uczymy się chemii! Mamy godzinę 19, prawie 20, a ja zaczynam. Jak się wyrobimy do północy, to będzie crazy shit. I co? Czuję się, jakbym była chora. Ej, naprawdę, ja miałam się wcześniej uczyć, ale ja przyszłam do domu i poszłam spać. Tak, tak źle się czułam, w sensie nie wiem dlaczego. Ale no, muszę zrobić chemię, bo jutro mam kartkówkę. Pozdro. Pozdro, pozdro, pozdro. Ale słodko, dostałam kolację od mami. <laughs> Ale to nie zmienia faktu, że lecimy dalej. Ale dobrze mi idzie ogólnie.
Siema, właśnie się maluję. I dzisiaj musimy zrobić tapetę murbeton, bo dlatego elf wlatuje, bo mamy dzisiaj WF i no. Ale tak szczerze, ta baza z elfa jest zarąbista, tak się na niej wszystko dobrze trzyma. Tylko niestety elf jest w Polsce, w sensie stety, niestety, ale jest tak drogi, że to nie ma sensu najmniejszego. To kosztuje w Stanach 20 zł, 20-25 zł. W Polsce kosztuje 60, czy was porąbało? W Polsce tego nie kupujcie, bo się nie opłaca po prostu. Chyba że znajdziecie ich za naprawdę mniejszą cenę, bo to nie ma sensu, w sensie serio. Jak macie taką możliwość, to nie wiem, żeby ktoś wam zamówił albo coś, albo jak będziecie, nie wiem, nawet w Niemczech jest chyba niższa cena, tak mi się wydaje, więc serio, nie kupujcie tego w Polsce. Dzisiaj mam kartkówkę z chemii, na którą umiem tak połowicznie. Wczoraj się uczyłam, ale nie zrobiłam dokładnie wszystkiego, więc no, <laughs> mam nadzieję, że nie będzie aż tak trudno. I co? No, mam nadzieję, że będzie znośne. Ach. Jedyne, co jest dzisiaj pocieszające, to, że... Znaczy, pocieszające. No, nie mamy biologii, bo... Znaczy, lubię biologię, jakby to moje rozszerzenie, ale nie chce mi się, także przynajmniej zastępstwo. No i co? Tyle w sumie. 6:30. Mam autobus, jest 7:28 chyba. Po 600. Idziemy na autobus. Mamy piątek, wróciłam ze szkoły. Co? Niech nas oświeci. Odebrałam paczkę z Shein. Ej, ja naprawdę w każdym vlogu mam jakieś paczki z Shein, to jest chore. Co mamy tutaj w tej paczce? Co mamy w tej paczce? Uwaga, unboxing. Blooming Gel do paznokci. Piękny, piękny. Mam nadzieję, że przetrwał to wszystko i jest w dobrym stanie. Wow. Gites. Dobra. Dalej. Naszyjnik. To jest chyba. Są to takie naszyjniki długie. Tylko jak on działa? A on działa tak. Ładny. Podoba mi się. Nowa paczka rzęs, bo te moje już będą się kończyć pewnie zaraz. Następnie ozdoby do paznokci. Tylko muszę je też otworzyć.
I jako ozdobę do paznokci mamy takie krzyże. Mamy i srebrne, i złote, i są różne kolorki. Okay. Mamy coś jeszcze? Nie, to już jest wszystko. Czyli taka paczuszka z pierdołami. Pozdro. Ale spoko, to na pewno wykorzystam też. Idziemy do domu. Siema, jest wieczór, w sobotę. Pokażę wam, co kupiłam, bo byłam w galerii i w ogóle przyszło mi krzesło. Pokażę wam moje krzesło. To jest krzesło numer 1 i krzesło numer 1 się kręci. W sensie o, tego. I ono jest do toaletki. I jest krzesło numer 2 do biurka. I krzesło numer 2 też się kręci. I no, można się na nim położyć i tak dalej. No, to jest krzesło numer 2. I co? Kupiłam w House'ie dwie rzeczy, bo w ogóle House teraz przyszedł jakiś glow up i tam są takie ładne rzeczy, że no, pokażę wam. Kupiłam taką bluzkę, ona była za 50 zł i ona ładnie wygląda. Taka. I kupiłam takie spodnie. To są te same spodnie, co na tym zdjęciu, co wam przed chwilą wstawiłam, tylko to po prostu czarny kolor, co nie? I one są takie bardziej skinny niż ja zawsze noszę, bo to są straight. Jakby mają prostą nogawkę, ale... Jakby mają prostą nogawkę, ale też są ładne. No. <laughs> W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, wczoraj zrobiłam paznokcie. Chyba, nie wiem, czy wam pokazywałam. I w ogóle jestem over kolega. Po prostu jakby nie chcę już dłużej być taka terroru i w ogóle, więc stwierdziłam, że trzeba sobie odpuścić i odpuściłam sobie po całości.